Dobry wieczór, witam Was serdecznie, jest piątek. Mamy zaraz weekend, weekendu początek, jak to mówią, piątek, piąteczek, piątunio, ale dzisiaj nagrywam film, bo znowu jest mega ważna wiadomość, mega ważne rzeczy, które myślę, że jeżeli nie będziecie wiedzieli, no to stracicie okazję, szansę na to, żeby znowu w coś zainwestować w świecie kryptowalut i żeby nie obudzić się później z ręką w nocniku i że rekin biznesu nie powiedział o tym, czy o tamtym, czy o sramtym jeszcze. A więc dzisiaj taki temat top 10 best metaverse w wirtualnym świecie. Przetłumaczę, pokażę co i jak i trochę odnadmienię jeszcze na ten temat więcej. Słuchajcie, 10 najlepszych wirtualnych światów metaverse z lądami NFT. Zanim przejdziemy do tego artykułu, chciałbym powiedzieć Wam bardzo, bardzo, bardzo ważne rzeczy, które żebyście sobie zapamiętali. Słuchajcie, metaverse, i to będzie napisane, to nie jeden świat, żebyście sobie to uzmysłowili. To nie jeden projekt i jeden blockchain, w którym jeden projekt będzie stanowił wszystkim. Metaverse to zbiór różnych projektów, które będą budowały pewną wirtualną rzeczywistość. I chciałbym, żebyście sobie uzmysłowili, że taki metaverse nie powstanie tylko jeden. Jeden jedyny projekt będzie zarządzał wszystkimi rzeczami. Każdy blockchain będzie miał swój metaverse, moi drodzy. To nie jest tak, że człowiek ma jedno życie tylko i wyłącznie i metaverse też będzie tylko jeden jedyny. Ludzie myślę, że gdzieś mylą jakieś pojęcia i czekają tylko Bóg wie na jeden metaverse, który będzie zbudowany na jednej opcji, a najlepiej, żeby był zbudowany na Ethereum i już koniec, zamknijmy temat i po sprawie. Nie, moi drodzy, metaverse buduje się na każdym blockchainie i będzie się budował na każdym blockchainie. I powiedziałem to już wyraźnie na wcześniejszych moich filmikach, które mam nadzieję, że oglądacie i mam nadzieję, że po prostu uczestniczycie w tym, co się mówi na tych kanałach. To nie jest tak, że jest jedna rzecz i kończymy na tym nasze inwestowanie. Dzisiaj na Kronosie powstają nowe projekty, w ogóle, które są zbudowane już wcześniej na innych blockchainach, ale faza wprowadzania tego na tym nowym blockchainie, dodawanie różnych opcji, których nie było jeszcze na poprzednich blockchainach, daje pewną tutaj, można powiedzieć, siłę i potęgę i zaangażowanie różnych ludzi. Chciałbym Wam powiedzieć również, że wiele blockchainów jak do tej pory boryka się nadal z koncepcją budowy, funkcjonowania i wielu, wielu, wielu innych rzeczy, bo moi drodzy, To nie jest tak, jak ja powtarzam i mówię cały czas, że da się to wszystko zbudować na już, na teraz, na chwilę obecną. To wszystko się buduje wolnymi krokami. Powstają oczywiście 1 500 000 ekosystemy, jak zobaczymy, Cardano nam za chwilę pokaże, czy pokaże nam na przykład Fantom, czy Cosmos, czy coś innego. Ekosystem rozrasta się w zastraszającym tempie, dAppsów tam jest ponad 1000, ale tak naprawdę użytecznych dAppsów to będzie, nie wiem, 5 z tych 1000, 10 może, a reszta to są gówna shity, które gdzieś powstają i które mają za zadanie tylko i wyłącznie ściągnąć z rynku pieniądze. Dzisiaj pokażę Wam ten artykuł, dlatego że chciałbym uzmysłowić Wam, że to nie jest tylko zbudowanie jednego metaversa. Zobaczcie, to jest 10 już metaversów, można powiedzieć, metaversów, które sprzedają lądy, które będą oferowały jakieś działki na różnych swoich projektach. Dzisiaj na Kronosie taki polski projekt powstał. Ja nikogo nigdy nie namawiałem na nic, na kupowanie. Każdy ma swój rozum, każdy wie, co robi i może sobie kupować te pieski, kotki, srotki czy inne. Powstał ten Stepen coś tam, który był listowany na Binance. Można kupić sobie buta, który daje nam możliwość zarobienia. 10 solów kosztuje ten but, prawie 1000 dolarów. I są ludzie, którzy to kupują, wierzą w ten projekt. Ten projekt ma koncepcję po prostu zielonej energii, pokazanie tego, żeby dbać o środowisko. On propaguje ruch, biegi, spacery i tak dalej, i tak dalej. I moi drodzy, te nowe projekty, które powstają i mają różne takie właśnie rozwiązania, będą bardzo popularne. I to się, można powiedzieć w cudzysłowie, nazywa metaverse. To jest wirtualna rzeczywistość. Kupujemy wirtualnego buta, a chodzimy naprawdę w świecie i przenosimy to wszystko do wirtualnej rzeczywistości. I to chciałbym, żebyście sobie uzmysłowili, bo pierdoli się na niektórych kanałach takie głupoty, że po prostu jak, nie wiem, włączam to, to mówię, czy on bierze coś, czy on wie w ogóle, o czym on mówi, czy nie wiem, czy w ogóle ci ludzie mają pojęcie, czym się zajmują. No naprawdę płakać się chce. Ja nie będę tutaj, mówię, nikogo rozliczał, bo to jest każdego indywidualna sprawa, gdzie jest, kogo słucha i jak to przyswaja, ale no pewne rzeczy trzeba wiedzieć, pokazywać jasno i wyraźnie, jak krowie na granicy. Dzisiaj zobaczcie, odkrywaj ogromne światy z niekończącymi możliwościami. Szukasz najlepszych wirtualnych światów Metaverse, a może chcesz dostać je lądowych NFT. Nie szukaj dalej, oto Lista 10 najlepszych światów Metaverse z lądami NFT, a każdy z nich ma mnóstwo funkcji i korzyści. I chciałbym Wam jeszcze uzmysłowić jedną rzecz. Metaverse to zbiór różnych rzeczy, takich jak NFT, który jest nieodłącznym czynnikiem, wartością do zbudowania świata NFT. I chcąc czy nie chcąc, czy ktoś lubi czy nie lubi Metaverse, czy ktoś myśli, że to jest gówno czy nie gówno, czy to jest shit czy nie shit, będzie musiał się z tym zetknąć. No niestety będzie musiał to dotknąć, będzie musiał to przerobić, nauczyć się i po prostu wiedzieć, o co kaman, jeżeli chce uczestniczyć w świecie metaversa. Jest to nieuniknione. No to jest nieunikniona jest pewna wiedza, żeby inwestować w kryptowaluty, jak się obsługuje giełdę, jak się obsługuje portfel, jak się obsługuje różne inne rzeczy, no to tak samo trzeba będzie wiedzieć, jak funkcjonuje NFT. I wcześniej czy później macie to za zadanie zrobić. I naprawdę wdrożajcie to wszystko po kolei, bo jest na to jeszcze czas, aczkolwiek już niedługi, bo powstają różne projekty, które oferują te NFT w powiązaniu do rozbudowy świata Metaverse. <clears throat> Wskocz wcześniej do TCG World lub Matrix World, dołącz do szumu NFT World i wkrocz do wielkich nazwisk takich jak Decentraland i The Sandbox. Oczywiście to są dwa pierwsze projekty, które oferowały, oferują ogromne możliwości i są tam już ogromne firmy, które kupiły te działki. Ale moi drodzy, powiedziałem, świat się na tym nie kończy, budują się nowe blockchainy, będą się budowały nowe metaversy i będą oferowały najróżniejsze działki. Sprzedaje się już gwiazdy z naszej galaktyki, sprzedaje się ziemię, na przykład w Uplandzie sprzedaje się prawdziwą ziemię, ale wirtualnie jakby. Możemy zobaczyć, co my kupujemy wirtualnie, zdjęcie tej ziemi. Kupuje się wirtualne buty, żeby chodzić i biegać. Kupuje się wirtualne jakieś psy, żeby dostać działkę gdzieś na przykład na Kronosie. A więc zobaczcie, te NFT-ki są powiązane właśnie z światem metaversa i jest to jedna całość. Podczas gdy niektórzy z nas mogą od jakiegoś czasu badać ideę wirtualnych światów, inni dopiero budzą się do zmieniającej gry ewolucji interakcji międzyludzkich. Oczywiście Facebook, potęga mediów społecznościowych, ogłaszająca zmianę nazwy na Meta, nie zaszkodziła ruchowi, który powstał już od lat. Zamiast tego wydaje się, że skłonił ludzi do działania. Chciałbym Wam jeszcze jedną powiedzieć rzecz, że Metaverse to też ruchy społecznościowe. To też to, co ja chciałem Wam powiedzieć, że Sylvester Stallone wydaje swoją kolekcję NFT. Mówiłem to już w moich filmikach wcześniej, że aktorzy, że artyści, muzycy, wszelkie to grono powiązane z tą mediami, znaczy tą twórczością pod różnym wezwaniem, będzie chciało uczestniczyć w świecie NFT i Metaverse. I naprawdę weźcie się, moi drodzy, do roboty i ogarnijcie to. Niezbędne jest zrozumienie jednej kluczowej rzeczy. Jeden wirtualny świat nigdy nie może być metaversem. Metaverse mówimy o połączeniu kilku wirtualnych światów, jeśli nie wszystkich naraz. Metaverse to znacznie więcej niż internet, blockchain czy inna technologia. Jest to wirtualny wszechświat, w którym każdy może wchodzić w interakcję z innymi ludźmi, udostępniając dane i wartość bez pozwolenia. Zasadniczo może myśleć o tym jako o cyfrowej wersji świata, jak znamy dzisiaj. Są kontynenty, kraje, miasta, wsie i regiony. Każdy jest autonomiczny, ale każdy przyczynia się do większego obszaru. Co więcej, użytkownicy mogą zanurkować głębiej, kupując działki, budując doświadczenia dla innych graczy i zarabiając na tych doświadczeniach. Nie ma z góry określonej rozgrywki ani narracji. Zamiast tego jest to świat, w którym gracze decydują, tworzą to, co chcą zobaczyć. Nie, to jest pierwsza rzecz, która nie ma granic. Kiedyś mówiliśmy, że nasza galaktyka ma jakieś granice, a później okazało się, kiedy zbadaliśmy, że nie ma tych granic, że jesteśmy jednym taką, można powiedzieć, ziarenkiem piasku w tym ogromnym wszechświecie. Tak samo jest metaverse. Nie ma powiedziane i nie ma żadnej granicy, gdzie on się zaczyna i gdzie on się kończy. To będzie zbiór wielu rzeczy powiązanych właśnie z wirtualną rzeczywistością. I chciałbym Wam to uzmysłowić, że nie będzie to tylko się nazywało gra Play to Earn, czy nie będzie to jedna karta z jednym pieskiem, tylko będzie to szereg rzeczy powiązanych ze sobą i dających w końcowej fazie właśnie ten świat metaversa. I fajnie jest, gdybyśmy wiedzieli w ogóle w co i jak wejść i się zabrać. Dzisiaj jest to top 10, ale takich projektów codziennie będzie powstawało coraz więcej. I nie można tego zamknąć w top 10, bo to tak jakby świat muzyki, świat całej tej muzycznego świata dzieli się na rap, R&B, rock, metal, nie wiem, disco polo, dance. Jest to muzyka, ale podzielona na różne gatunki. Te różne gatunki nie można wybrać tylko jednego top 100. Bo jest top 100 rocka, top 100 dance'u, top 100 disco polo. To jest tak samo z metaversem. Oto 10 najlepszych wirtualnych światów metaverse z lądami NFT, czyli możesz sobie kupić tam jakąś działkę. Ja to pokazuję Wam tylko i wyłącznie na przykładzie tego, ktoś to określił, ale żeby Wam uzmysłowić tylko, że nie jest to Decentraland i Sandbox tylko. Decentraland mamy pierwsze, ale następny mamy, zobaczcie, Somnium Space. To społecznościowy świat wirtualnej rzeczywistości typu open source, oparty na technologii blockchain i ukształtowany w całości przez jego użytkowników, co pozwala im kupować cyfrową ziemię, na której mogą budować domy i budynki VR.
Dalej, CryptoXele. Spośród wszystkich wirtualnych światów blockchain, CryptoVoxels jest jednym z najłatwiejszych do rozpoczęcia i wbudowania. Proszę Cię, kliknij adres URL, przeniesie Cię prosto w świat, jeśli chcesz eksplorować bez żadnego wymyślnego oprogramowania ani specjalnego sprzętu. Co więcej, gracze nie muszą posiadać ziemi, aby odwiedzić i cieszyć się CryptoVoxels. Voxel. Piaskownica, no to mamy Sandboxa, no to nie będę mówił. Następnym mamy NFT Worlds, to zbiór 10 tysięcy wirtualnych światów, które istnieją jako NFT w blockchainie Ethereum. Każdy świat nieograniczony wszechświat, który może wbudować we wszystko, co użytkownik może sobie wyobrazić. Zbudowana na szczycie Minecrafta, gdzie każda działka jest mini metaversem, który użytkownik mogą stworzyć, kształtować, projektować według własnego użytkownika. Podłoża. Substrata to wirtualny świat 3D na wczesnym etapie rozwoju, który działa nieco inaczej niż inne platformy na liście. Mianowicie nie działa na zasadzie NFT. Niemniej jednak wszystkie paczki posiadane przez gracza mogą zostać wbite jako Ethereum NFT. Użytkownicy odkrywają wspólny świat, rozmawiają, bawią się, budują i nabywają osobistą przestrzeń lub działkę, aby ją dostosować. World Wide Web W3 to oparta na blockchainie wieloosobowa gra fabularna osadzona w pikselowym, wirtualnym świecie cyberpunka. Wszechświat, w którym użytkownicy mogą nawigować, współpracować i współgrać. Wykorzystuje NFT do przedstawiania awatarów, zwierząt domowych, lądów, przedmiotów, zadań w grze. Projekt koncentrował się na współpracy z uznanymi projektami NFT takimi jak CyberKongz, Cyberpunk, Buy, Mooncats i wiele innymi. NetWRK to projekt mający na celu zaoferowanie unikalnego systemu VR, który umożliwia tworzenie nieograniczonej liczby wirtualnych światów bez konieczności posiadania zaawansowanej wiedzy technicznej, które mogą motywować użytkowników poprzez nagrody za ich udział. Mówiąc bardziej szczegółowo, NetWRK to platforma Metaverse z potężnymi narzędziami do tworzenia, infrastrukturą do tworzenia, udostępniania doświadczenia i zarabiania na kreacjach. Świat TCG. TCG World to oparta gra typu blockchain MMO z lądowymi NFT przechowanymi w łańcuchu BNB, moi drodzy. A więc zobaczcie, mamy BNB. Metaverse blockchain pozwala graczom tworzyć gry, budować muzea i po prostu organizować spotkania towarzyskie. Świat Matrycy, czyli Matrix World, to wielołańcuchowy świat wirtualny i w tej chwili obsługuje dwa różne protokoły blockchain, Ethereum i Flow. Co więcej, Matrix World może prawdopodobnie zaoferować najlepsze wrażenie ze wszystkich wymienionych tutaj platform dla tych, którzy chcą naprężyć swoje kreatywne mięśnie. To wirtualny świat, który pozwala twórcom stworzyć aplikacje 3D, które łączą się z zewnętrznymi aplikacjami i usługami.
I to przedstawiłem Wam 10 tych całkiem nowych spojrzeń na pewne wirtualne działki i wirtualne projekty w metaversie. Ale mówię Wam to z podłoża takiego, że każdy blockchain będzie budował taki świat i trzeba po prostu realnie patrzeć na rzeczy, które się pojawiają w różnych blockchainach. Moi drodzy, nie da się wszystkich mieć blockchainów. Nie da się. Chyba tak jak powiedziałem, że ma ktoś multum, multum, multum kasy i po prostu inwestuje w każdy blockchain. Trzeba sobie wybrać jakąś ścieżkę, trzeba sobie wybrać jakiś projekt, jakąś koncepcję zbudowania czegoś i po prostu realizować jakiś plan. Nie do samego końca oczywiście, jeżeli to jest gówno i się zorientujemy i możemy we wczesnym etapie wycofać swoje środki, nie tracąc znacznej ilości. Czasami się tak zdarza, moi drodzy. Czasami niektóre gry po prostu giną śmiercią naturalną ze względu na to, że są gównami i odchodzą stamtąd gracze. I chciałbym Wam powiedzieć, że nie ma dzisiaj uniwersalnej recepty na jeden metaverse i na jeden projekt, czy dwa projekty, które warto dzisiaj, w dzisiejszych czasach wejść i się zarobi na tym kupę kasy. Każdy tworzy coś nowego. Jest to po prostu koncepcja tworzenia nowego świata internetu, wirtualnej rzeczywistości i zarabiania pieniędzy, moi drodzy. Przede wszystkim na pierwszym miejscu trzeba sobie postawić zarabiania pieniędzy. Nikt tego nie robi dla fanu, nikt tego nie robi dla nie wiem czego jeszcze. No chyba fan to jest najlepsze określenie. Każdy myśli tutaj o tym, żeby zbić po prostu kasę na tym. I ogromne firmy będą nakładały ogromne finanse, żeby zaistnieć i przyciągnąć jak najwięcej ludzi do swojego świata metaversa. I patrzcie na to wszystko. Ja staram się udostępniać to, czy to na moim Telegramie, czyli CryptoFlash24, najróżniejsze rzeczy. Warto tam być i zasubskrybować to, dodać ten, w opisie będzie ten odnośnik, czy to na Discordzie, czy to na Instagramie, no bądźcie ze mną na tych kanałach, bo niekiedy wstawi się tutaj to, tu tam, to, no tu się powie na kanale coś, a coś się napisze na Twitterze, no moi drodzy, na Twitterze udostępniam na bieżąco to, co widzę, pokazuje się, jest godne uwagi, wklejam, tak jak powiedziałem, czy coś zainwestuję, czy kupuję jakiegoś NFT-ka, no warto tam być i podróżować ze mną. Ja nie mówię, że macie robić to samo, co ja, ale zerknąć sobie, zobaczyć, spojrzeć i już macie jakąś koncepcję.
Oczywiście dzielcie się swoimi uwagami, czy to w komentarzu pod filmikiem na YouTubie, czy to na Twitterze, czy to na Discordzie. No zapraszam serdecznie. Dzięki serdeczne za uwagę. Życzę wszystkim udanego weekendu, przemyśleń i patrzcie, jak to wszystko zapierdala do przodu kryptowaluty. Wczoraj nagrałem filmik o USA, że akceptują już blockchaina. Wszystkie kraje nagle będą, zobaczycie, powoli akceptować. Dzisiaj już bank w Izraelu zezwala na to, żeby użytkownicy tego banku kupowali sobie bitcoina i Ethereum. No cóż to dodać, cóż to ująć. Jedziemy po swoje. Trzymajcie się, dobranoc.